Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Thorhallka. Ja jestem oczywiście Thorhallka, to jest kanał, na którym testujemy sobie różnego rodzaju gry stare i nowe, ogrywamy demo, robimy gameplaye. Jesteśmy w grze Medieval Shop Simulator. Okej, a teraz co? Albo otwieramy sobie sklep, albo słuchajcie, co byśmy mogli. Dobra, powiększmy sobie go może, bo jeszcze nam z tego licencję za chwilę, ale ja bym chciała go sobie powiększyć i będziemy to mieli z głowy. I zobaczmy, tu jest na maksa w tej chwili powiększone. Dobra, poprzenosimy sobie to wszystko ładnie i będziemy mieli ułatwienie, jeśli później chodzi o dostawianie kolejnych półek. Tup, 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 tup. Dobra. Byśmy sobie te tarcze może też gdzieś jakoś, o, w tym miejscu dali. A tutaj wszędzie bronie, nie? Dobra, tu są nasze stoły, hełmy. O, to jest nasz bałagan. dwieście siedem. Nie, nie, na razie nie powiększymy bardziej wiaderka. Wiaderka. Czy my tu jeszcze mamy jakieś nasze... Nie mamy nic towarów naszych zamówionych? Wiaderka, rękawice, to by trzeba pozamówić za chwilę jeszcze, tak mi się coś wydaje. Te wiaderka zamówmy. Bo tych wiaderek, tak. To jest całość w tym momencie powiększenia sklepu, to co nam oferuje demo. Wiaderka dokupmy. Pokaż. Wiaderka, wiaderka. Gdzie one są? Zgubiłam. Drewniane wiadro. Daj. Tang, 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 tang. Trzeba sobie tam będzie też te zniżkowe rzeczy wymaksować. Zaraz Wam pokażę, co mam na myśli. Dobra, stół jest pełen. No i super, stój tu. O, ciebie by trzeba też gdzieś przenieść w ogóle. Tyk, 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 tyk. Może ciebie gdzieś tak. No tu by nam jeszcze półki wtedy weszły, czy już nie? Czy ciebie tu, pod, przed tą broń może, nie? Dobra, was tu gdzieś musimy poustawiać, żebyście mi nie przeszkadzały. Okej. Okay. Ja sobie tą kasę może jakoś przesunęła trochę. Dobra, tam aż tak. Dobra, no. Aj. Dobra, no w tym to ja nigdy nie byłam dobra, jeśli chodzi o takie ustawianie tych przedmiotów później. Tam, tam, tam.
Jeszcze dwa stu gdzieś. Dobra, pyk. I byśmy sobie troszkę tą kasę przesunęli. Oni nam tam stoją potem w tej kolejce. Oni stoją z tamtej strony, a my ich też chcemy trochę widzieć. Dobra, to zróbmy tu. No i otwórzmy sklep. Aha, najpierw musimy zakończyć dzień. Dobra. Dang, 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 dang. Mhm. To lećmy. O jest, w nocy na będa idzie inwazja, czyli musimy sobie na pewno zbierać forsę na inwazję. Bo inwazja nam później daje też te punkty takie bonusowe. Oho. Ludzie, macie otwarty sklep? Tak. I wiecie, co byśmy sobie musieli bardzo ulepszyć? Tutaj jak mamy w zarządzaniu, nie licencję, bo licencję sobie weźmiemy, inwestowanie to. Bo na razie mam tyle, tu trzeba by na maksa to wrzucić. Bo im bardziej wrzucimy, tym będziemy mogli taniej sobie kupić. A jak taniej kupimy, wiecie, to powinniśmy też drożej sprzedać później, nie? E, drożej sprzedać, bo że zysk nam będzie lepiej rosnął, jak sobie taniej to pokupujemy wszystko. Dobra, idą nasi ludzie. Zobaczmy, jak nam ten, ten. To jest na maksa na razie rozwinięty w demówce sklepik. Chcemy tu jeszcze dorzucić zaraz tą alchemię, tylko najpierw zarobimy troszkę. Oni ledwo przyszli i świnią, nie? Ja nic nie mówię, ale wiecie co? Ale wiecie co? Ale wiecie co, moi drodzy? Nie wypada tak paskudzić, jak się jest u kogoś w sklepie. Dobra, lecimy z tym. Nagrywa się, nagrywa się. Lecimy z tym koksem. Już tam się coś widzę, wyprzedaje. Nie no, powiem, w tej demówce by się ten kasjer mega przydał. Żeby to móc fajnie sobie tak na lajcie komfortowo rozwinąć. To by się naprawdę przydał. Pan król sobie takie rzeczy kupuje ładne. Będzie pan szył. Dobra, idę to posprzątać, bo przecież już mi tu paskudzą. No i się hełmy sprzedały. Trzeba by hełmy zamówić. Tu, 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 tu.
Ale dobra, nie możemy teraz też szaleć, bo... Dobra, wyprzedajmy to, co mamy. Bo mamy mieć też inwazję w nocy. A inwazja nam będzie... Potrzebna nam będzie forsa na tych żołnierzyków trochę. Nie zmienia faktu, żeby tam coś człowiek dorzucił. Dobra, dorzućmy tarczę, które musimy ułożyć. Przedmiot jest niekompatybilny, ale tu jesteś kompatybilny, nie? Dobra, za blisko sobie postawiłam ten stojaczek po prostu. Go będzie trzeba ewidentnie gdzieś przestawić, bo będzie mi przeszkadzał. Tu ceberki. Mhm. Mieczyki. Mhm. A nasza pani królowa przyszła. Dobra, no musimy, musimy coś ogarnąć. Chwila, rękawice. Dobra, pyk, wywalamy. Już miski. Pyk. Co tu jest? Latarenki nasze. Jeszcze? Wow. No nieźle. Sztabeczki. Dobra, za chwilę wam czegoś będzie w tym sklepie brakować. Bo ja się nie rozdwoję. Mhm. Tu się nie da tego szybko zrobić.
A już jest ósma, dobra. No i tak musimy już zakończyć dzień i machnąć tych naszych, kurczę, rozbójników. Dobra, pyk. Więc tak, zobaczmy, gdzie jest pierwsza fala. Gdzie jest pierwsza fala? Weźmiemy rycerza. Gdzie jest ta pierwsza fala teraz? Kurczę, ja ich nie widzę. Fala jeden, trzy. No wszystko fajnie, tylko ja ich nie widzę nigdzie. Tam są, dobra. Czego mi tu pokazuje, że jest za mało złota? A jest, dobrze. Okej, teraz będzie druga fala gdzieś. To jest enterek. Was sobie przeniesiemy. Gdzie jest druga fala? Czekajcie, chłopaki, bo nie widzimy. Tam. Dobra, a gdzie jest? Kurczę, zgubiłam. To musimy przenieść. Dobra. I trzecia fala. Dobra, szukajmy trzeciej fali. Mamy pilnować sklepu i kościoła w sumie. Także, kurczę, no jest, tam jest, dobra. Eee, to wy tu, moi drodzy, nie macie szans do nas dotrzeć. Chodź tu, a my tylko sklepu i kościoła pilnujemy.
A czy z was się jakiś drop da podnieść? Nie. A jest zwycięstwo, okej. Pokonaliśmy. No i mamy tak, piętnaście, piętnaście, przejść do następnego dnia. Dobrze jest. Pokonaliśmy. Możemy grać dalej, słuchajcie. Rozpocznij następny dzień. Coś tu trzeba posprzątać, pouzupełniać, bo to tak nie działa inaczej. Dobra, to jest, jeszcze gdzieś jest sześć procent tu. Jest trzy, jeszcze gdzieś coś jest uwalone. Gdzie my nie widzimy brudnego sklepu? To jest trzy procent jeszcze gdzieś. Ha, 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 a nie wiem, nie widzę. Może się później pojawi. Dobra, trzeba zamówić towar, więc wszystkiego trzeba wziąć na bank, a hełmy dwa. Tu, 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 tu. Tu chodź, tu chodź, tu chodź. Mm, <laughs> Czyli co? Dobra, zamówmy sobie jeszcze towar cały, a potem będziemy się bawić w... Yy, słuchajcie, ja to wzięłam, tak, teraz rękawice. A potem sobie spróbujemy rozszerzyć o alchemika. Hełmy, a hełm jest na końcu. Ok, i tu jest wózek trzysta trzydzieści dwa. Co byśmy jeszcze z tego zarządzania zrobili? Yy, czekajcie, te inwestycje. Gdybyśmy tu zrobili... Czekajcie, tam jest też aktualna zniżka. No dobra, tu zniżka trzydzieści procent jest w tym momencie. No to zobaczymy. Jedno sobie wymaksowaliśmy, jest fajnie. Chodź, panie tarcza. Pani to nie mamy w ogóle. Dobra, tu sobie ciebie gdzieś postawię, żebym wiedziała, że ty jesteś tam. Wiaderko. Stój tu. Musimy wszystko pouzupełniać. Miska.
Mhm. Dobra, na razie po prostu ten cały syf zostawimy w sklepie, bo nie mam pomysłu na to. No potem będziemy go bardziej na tych półkach układać. No jest co? Hełm, hełm, hełm. Mhm. Mieczyki jeszcze są, czyli możemy od razu tu dać. Tu nasze sztabki, jak my ze sztabkami stoimy. Okej. Cyli, cyli, czyli też sobie gdzieś położymy te sztabki. Nitki. Czego tam totalnie nie ma, czegoś na dole totalnie. O, ła. Co tu się zadziało teraz? Czekajcie. Postaw się. Tu stój. Będziemy się wysypać. Z latarenka. Dobra, latarenka jest pełna. Okej. Dobra, może otwórzmy już za ten czas, a my sobie tu resztę dorzucimy. Są te woreczki. Mhm. Są rękawiczki. Czy rękawice nasze? Tak, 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 tak. Hmm, nasz kaganek tu. Będziemy mogli jeszcze. To jest maks sklepu. Jeszcze musimy resztę półek gdzieś poustawiać, bo będą pozostałe licencje jeszcze, nie?
Chyba że najpierw sobie zrobimy na to kupowanie ze zniżką. Czekajcie, może by sobie po prostu na to najpierw zarobić. Czekajcie, czekajcie, no to zainwestujmy. Aha, bo nie mam odblokowanej. Dobra, to odblokuj licencję gildii to i alchemika. Okej. A inwestowanie sto dwanaście. Zainwestuj w zielarza. Mam nadzieję, że nie będą sapać, że jeszcze nie ma towaru. Jesteśmy na etapie zaróbmy na niego. Licencję odblokowaliśmy. Okej, a teraz czekajcie, może by to gdzieś tu... Tu jest te wiadro. Jaki slot jest pełny, jak nie jest. To wywalmy. Sobie musimy zrobić miejsce. Miejsce, miejsce, miejsce. No jeszcze jedno braknie. O kurczę, no dobra, czekajcie. Mhm. Dobra, a jak tutaj jest z tymi towarami? Co one teraz potrzebują, te produkty? Bo mam odblokowane wszystkie. I teraz to jest gdzie? To jest wszystko szafka, szafka. To są wszystko fiolka jadów w szafce. Rumianek, a tu jest tu, ale to nie, bo mamy co? Nić krawiecka, lniany woreczek. To jest wszystko, nie? Tak, to był porządek, stolarz, stolarz, tkacz. To był teraz zielarz, czyli zielarz ma też wszystko do szafki. Czyli byś i alchemik też ma do szafki. Czyli byśmy kupili po prostu dwie szafki. Pokaż, no meble. Kup mi dwie szafki. Raz, dwa. To będzie wsio, dwie szafki. Już idę was obsługiwać, moi drodzy.
Ale bajzel, ale bajzel znowu. Mm-mm. Dobra, to powyrzucamy. Zrobimy sobie trochę porządeczku. No i tak już mam niedługo. Mhm. Mhm, mhm, mhm. To jest tarcza jeszcze. Tam się towarzystwo zawiesiło, bo czegoś nie było, co oni by chcieli. Dobra. Ping, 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 ping. I chyba sobie na tym nie, na tym sobie raczej nie zakończymy, bo jeszcze musimy sobie kupić te rzeczy alchemiczne i uzupełnić, ale jest trochę mało forsy, wam powiem. Tylko że też mamy za długi ten odcinek już.
Jakieś ludziki chodzą, nie wiedzieć po co. Zamykamy sklep. My się bierzemy za sprzątanko. Tak, i na tym sprzątanku sobie ten odcinek zakończymy, moi kochani. I się tam nie ciesz, taki nie skacz. Musimy sobie te nowe półki dołożyć i dokupić trochę towaru. No to już sobie zrobimy w nowym odcineczku. Gdzieś jest sześć procent jeszcze jakiegoś syfu, ale nie znaleźliśmy gdzie. Pyk. Dobra, sprzedamy panu i zakończymy odcineczek. Pyk. Dobra, to ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!